Kochani widzowie, witam na odcinku z całą paczką Mega Pensji. Jest to kompilacja zdrapek z jednej paczki, które były w miksach na kanale. Zdrapki zestawione w jedną całość. Jednocześnie jak ktoś nie widział, to zapraszam w prawym górnym rogu albo w opisie pod filmem jest link do premierowej paczki Mega Pensji. A teraz nie przedłużając, zapraszam na odcinek z całą paczką. Numerem pierwszym. Wygrywające to 29, 36, 31, 3 i 43, 14, 41, 5, 33, 22, 19. I tu kontrolne różne. Numerem drugim. Wygrywające 35, 33, 42, 22 i 8, 5, 25, 37, 11, 28, 38, 2, 17, 13, 24, Mega Pensja 31, 23, 49, 32, 1, 44, 12, 6 i 21. Trzecia. 17, 44, 5, 13 i 37. Jest 7, 5, 14, 43, 23, 45, mega pensja 2, 24, 28, 18, 22, 11, 19, 26, 34, 27, 13, 29 i 38. Pod piątką jest dycha i pod 13 jest dycha i kontrolne 3 razy G. Numerem 10. 7, 23, 26, 5 i 46. Jest 41, 5. Druga pensja już 7, druga wygrana. 16, 44, 48, 33, 28, 29, 3, 22, 19, 36, 8, 27, 37, 15, 21 i na koniec została 47. Pod piątką wpada dycha i pod siódemką wpada druga dycha, 20 zł i kontrolne 3 razy G. Numerem piątym 17, 19, 45, 3 i 21. Jest 24, 15, 16, 46, 11, 18, 36, 23, 37, 38, 35, 8, 42, 44, 49, mega pensja 41, 32, 33 i na koniec dwójka. Z numerem szóstym 11, 47, 14, 13, 32. Jest mega pensja 19, 5, 24 i 4. 37, 27, 7, 15, 48, 31, 34, 36, 42 i 1, 12, 29, 9, 43 i 45. Mega pensja siódma. 31, 12, 19, 29, 24, 48, 13, 8, 31, 17, 38, 2, 35, 7, 39, 6, 25, 1, 22 i 5, 43, 15, 36 i 26 i 34. A pod 31 wpada 10 złotych i tutaj kontrolne 3 razy C. Ósma. 21, 24, 39, 43 i 47, 25, 4, 33, 45, 19, 11, 2, 22, mega pensja, 16, 13, 38, 18, 26, 7, 41, 28, 36, 46 i na koniec 17. Tutaj pusto. Dziewiąta. 11, 3, 16, 5 i 4, 42, 7, 43, 15, 11, 18, 13, 33, 36, 34, 46, 37, 14, 38 i 9, 41, 25, 32, 2 i 17. A pod jedenastką wpada dyszka i kontrolne 3 razy C.
Dziesiąta. 33, 31, 5, 46 i 25. Jest 35, 49, 32, 4 i 9. 16, 14, 34, 26, 23. 8, 13, 22, 1, 17. 15, 7, 47, 48 i mega pensja. Tutaj pusto. 11. 45, 44, 26, 39 i 11. 37, 5, 6, 15, 41. 23, 42, 27, 43, 25. 48, 22, 3, mega pensja 32, 26, 28, 12, 8 i 21. A pod 26 wpada 10 zł. Kontrolne 3 razy C. Numer 12. 44, 15, 27, 33 i 5. 29, 41, 14, 48, 31. Mega pensja 24, 49, 47 i 3. 36, 45, 43, 32, 12. 6, 4, 13, 35 i 40. Czyli pusto. Z numerem 13. 7, 28, 43, 27 i 18. 41, 8, 29, 38, 21, 35, 41, 47, 48, 11, 17, 6, 16, 19, 26, 33, 22, 9 i 14. No i wygląda, że tutaj jest pusto. 14, 12, 44, 38, 19 i 14, 24, 42, 35, 34, 28, 45, 1, 21, 11 i 16, 37, 9, 27, 36, 18, mega pensja 13, 47, 40, 29. I tutaj mega pensja przegrana. 15.
17, 45, 5, 46 i 38, 18, 24, 8, 27, 35, 28, 32, 39, 42 i 26, 9, 15, 6, 29, 23, Mega pensja 48, 4, 44 i 31. Kontrolne różne. 16. 43, 32, 38, 42 i 15, 31, 41, 21, 46 i 5, 43, 38, 9, 13, 39, 37, mega pensja, 28, 43, 25, 33, 35, 3, 38 i 42. No dobra, to tutaj pod 43 wpadło 10, pod 38 wpadło 10, pod 43 wpadło 10, pod 38 10 i pod 42 10. W mega pensji wpadło 5 dyszek i kontrolny 3 razy J. 17. 36, 39, 22, 34, 32, 9, 41, 35, 38 i 8, 24, 1, 37, 47, 25, mega pensja 23, 14, 31, 19, 46, 17, 16, 26 i 40. I tu kontrolne różne. 18. 37, 6, 34, 42, 13, 25, 2, 39, 1, 29, 17, 44, 45, 18 i 14, 36, 32, 48, 23 i 43, Mega pensja 28, 5, 35 i 31. Kontrolne różne. 19. 23, 43, 41, 36, 12, 5, 37, 21, 14, 22, 48, mega pensja 13, 7, 34, 47, 32, 49, 35, 24, 46, 42, 40, 44 i 25. I tutaj kontrolne różne. Z numerem 10.
23, 39, 29, 22, 33, 38, 32, 48, mega pensja 28, 24, 3, 35, 27, 25, 21, 36, 9, 5 i 26, 43, 31, 34, 40 i 45. I tutaj pusto. 21. 12, 2, 16, 27, 24, 3, 48, 22, 17 i 4, 26, 47, megapensja 34 i 33, 7, 38, 11, 1, 23, 29, 31, 13, 8, 49. I tutaj pusto. Kontrolny JD. 22. 11, 12, 36, 33 i 23. 21, 42, 44, 34, 35. 17, 4, 37, 16 i 13. 32 megapensja 9, 28 i 38. 26, 15, 40, 14 i 43. I tutaj pusto. SGH z numerem 23. 4, 21, 49, 5 i 29. 2, 44, 36, 34, 23. 22, 37, 31, 25, 12. 6, 11, 41, 43 i 28. 38, 27, 3, 32 i 48. Tutaj pusto. Z numerem 24. 18, 2, 21, 32, 14, 13, 47, 12, 19, mega pensja, 40, 16, 3, 1, 17, 22, 23, 8, 3, 5, 41, 49, 33, 6, 9, 36. I tutaj kontrolne różne. Mega pensja, ostatnia z paczki. 25, 29, 6, 37 i 44.
39, 27, 41, 18, 36, 48, Mega Pensja 43, 25 i 8, 32, 42, 22, 49 i 13, 24, 19, 17, 4 i 34. A pod 25 wpada 10 zł i kontrolny 3 razy C. Podsumowując dzisiejszą paczkę Mega Pensji, wpadło 7 wygranych. Były 4 zwroty w zdrapce z numerem 7, 9, 11, 25. Wpadły dwie zdrapki z 20-złotową wygraną i była to zdrapka z numerem 3 i z numerem 4. I wpadła jedna zdrapka z wygraną 50 zł i była to zdrapka z numerem 16. Podsumowując, na 250 zł inwestycji odzyskać udało się 130. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, miłego dnia, na razie, cześć.